No i mamy moje własne jajka. Doskonałe. Zachęcam Państwa do hodowli. Już Państwo wiedzą jak. Kura prosta. Kurę można w mieście. Jak ludzie mają gołębie i papuszki w mieście, to można dwie kury i koguta sobie w ogródku. Jak mają wyżły wielkości moich cieląt, to można sobie w mieście kurę mieć i takie jajka. Ile rocznie? Dobra kura dwieście jaj rocznie. A dwa razy w tygodniu se przerwę robi. Tak jak ja z kiełbasą. W piątek i w środę. dwieście. Gorsza kura sto dwadzieścia jaj rocznie, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt. A sklepowe jajo? <laughs> Sklepowe jajo, proszę Państwa, to jest tak. Siedzi kura w klatce. Szefie, szef daje paszę, będę dziubać. Dziubię paszę. Pasza mnie rozpycha. Pasza jest taka, żeby tylko z niej jaja były, żadnego pożytku dla mnie. Jestem lekko ześwirowana, świata nie widziałam, tylko jarzeniówki. Dziobie moje koleżanki ze wszystkich stron, a z tyłu szefie pół, jedno jajo, pół, drugie jajo, pół, czasem trzy jaja, pół, dziennie, pół, generalnie pół. Chodzi o to, pół, żebym zrobiła trzysta pięćdziesiąt jaj rocznie. Tak się niosą fabryczne. I Państwo mogą wybrać. Fabryczne, pół, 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 trzysta pięćdziesiąt, a zestresowane, czy może takie wypracowane, wysmakowane, wysublimowane, pachnące kurzą kupą i kogutem. Jajo własne. Państwo sobie wybierają, bo ja już wybrałem.